Siemanko, z tej strony Robcio pięć jeden. W dzisiejszym odcinku będziemy próbować sobie z, y, zdobyć własną główkę na serwerze y, Kwadratowa Kraina. W ogóle to jest pierwszy odcinek z tego serwera. Będzie mi miło, kiedy, jakbyście zostawili łapkę w górę i komentarz i subika. Więc e, tak, najpierw byśmy musieli sobie kupić życie. Ale sobie najpierw tutaj ustawię set home. No i pójdźmy na spawn. No i kupmy sobie trochę żyć. Może jakieś jeszcze tyle żyć se zrobimy. I se zginiemy tam trochę. No szkoda, że życie są takie drogie tutaj. Z tysiąca dolców mam teraz trzysta. Dobra, to chodźmy do homa naszego. No i jesteśmy, bo administratorzy mówili, że nie, nie ma sto procent szansy na wylosowanie główki. Więc w dzisiejszym odcinku sobie spróbujemy zdobyć główkę. Mam nadzieję, że to będzie, że to będzie tylko jeden skok, a nie trzynaście. Dobra, skaczemy. Aha, fajnie. Dobra, skoczmy sobie tak z tylu i może zdobędziemy główkę. Mm. No niestety. O, jest główka. Ekstra. To w sumie tyle żyć nie musiałem kupować. Mogę sobie tutaj ją powiesić. No i tutaj sobie zrobiłem takiego śmiesznego skama, że ktoś będzie chciał kliknąć drzwi, no to zapłaci mi. Hehe. Taki śmieszny skam. Dobra, ale w sumie no to bym mógł sobie e, kupić, że e, zabrać sobie innego skina i bym mógł zginąć. Hm. Ciekawe by to było. Dobra, zmienimy sobie skina jakiegoś. Skin. Hm. Kogo by tutaj skina bym sobie mógł zabrać? E, skin. Nie wiem. E, dobra, no to zabiorę sobie kogoś z, z, z kwadratowej masakry. I sobie po prostu zginę. Będzie śmiesznie.
O. Fajnie. Fajnie, że rozbudowują to miasto. Bo to, e, tą drogę zbudował sobie Chimek na swoje miasto, a e, tutaj jest na razie dwóch mieszkańców bez, razem z Chimkiem. No to mamy nadzieję, że zdobędę sobie tą głowę. No to e, siema Chimson. Mam nadzieję, że wypadła głowa. Nie ma. Fajnie. A ja chcę tylko, żeby głowa wypadła. Dobra, może zmienimy sobie skina. Na przykład na takiego... Hmm. Jakiego skina by sobie tutaj zmienić? E, chcę mieć jej głowę, hehe. No w sumie to nie wiem, kogo innego bym mógł mieć główkę. Więc sobie sobie chcę jej głowę mieć. Mam nadzieję, że wpadła głowa. Bo jak nie, no to... No, nie wpadła głowa. Smutne. No to sobie mogę jeszcze raz skoczyć z innym skinem, na przykład skin i ja co? To jest jeden z moderatorów serwera. Chcę, chcę jego głowę mieć. Może e, zdobędę tą głowę, bo y, chcę mieć jego głowę. Mm. A nie, jego głowa nie wypadła. No fajnie, z jednego śmierci wypadła główka, z, a z reszty śmierci nie wypadła główka. Dobra, zmienimy sobie skina na mojego. Dobra, no to e, w sumie no to tyle, na tyle w tym odcinku. Chciałem wam tylko pokazać, jak proces zdobywania główek, który bym chciał. No ale no. Mam pecha i hajsu już nie mam zbytnio, więc no. Mm, mogę sobie siąść tutaj, e, zjeść ciasto.
I no w sumie no to to tyle. E, patrząc się przez okno, mogę się z wami pożegnać. Więc y, widzimy się w kolejnym odcinku i cześć!